Aleksandra Muraszka to 23-latka o wielu zainteresowaniach. Zaczynała od fotografii i nagrywania filmów wideo. Współprowadziła też Złotoryi telewizję internetową. Była animatorką zabaw dla dzieci, a obecnie poza pisaniem jest też tiktokerką. Mieszka w Lubinie, ale przez pewien czas mieszkała też w powiecie bolesławieckim w Osiecznicy. W lutym wydawnictwo Novae Res z Gdyni wydało jej pierwszą książkę Chcę, żebyś wiedział.
Chcę, żebyś wiedział, to książka, która opowiada historię Ami, która 2 lata wcześniej straciła brata w niewyjaśnionych okolicznościach. I po tych 2 latach okazuje się, że policja natrafiła na nowy trop, w związku z czym dziewczyna wyrusza do Miami, żeby go sprawdzić. Na miejscu okazuje się, że jej brat jednak nie zginął. No ale co takiego się wydarzyło i dlaczego się nie odezwał, no to musicie przeczytać moją książkę.
Zatem wbrew sugestii, którą może kryć w sobie sam tytuł książki, nie mamy do czynienia z romansem, choć są w niej również wątki romansowe. Zresztą trudno ją łatwo zakwalifikować do określonego typu beletrystyki, ponieważ jest w niej i sensacja, i wątki obyczajowe, i wspomniane romantyczne. Wydawnictwo pomieściło tę książkę w dziale Literatura kobieca.
W mojej głowie pojawił się pomysł, a właściwie ostatnia scena z tej książki i wtedy postanowiłam to jakoś rozwinąć. Także zaczynając tę historię, wiedziałam dokładnie, jak ona się skończy. Zawsze chciałam napisać po prostu książkę, która działaby się właśnie w Stanach. Jakoś tak bardzo polubiłam tego typu historię i sama chciałam właśnie napisać akcję, która się właśnie tam będzie rozgrywać. Dlatego też moi bohaterowie nie mają polskich imion, tylko właśnie zagraniczne.
Od lutowej premiery książka zyskuje sobie spore grono czytelników, którzy muszą nawet czekać na zrealizowanie zamówień w internetowych księgarniach. Ma już również wiele recenzji, które zdecydowanie pozytywnie oceniają ten literacki debiut. Wydawnictwo Novae Res znane jest z wyławiania młodych talentów literackich i wydawania debiutów.
Muszę przyznać, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, ponieważ wydawnictwo od samego początku z otwartymi <laughs> ramionami przyjęło mnie pod swoje skrzydła. Tutaj muszę podziękować przede wszystkim oczywiście całemu wydawnictwu, ale też poszczególnym osobom, z którymi mam przyjemność pracować. Przede wszystkim panu Jakubowi Krzyśków, który od samego początku naprawdę wspierał mnie.
Autorka nie ukrywa, że pierwszoplanowa postać tej książki, czyli Ami, to dziewczyna, w której wiele zawarła z samej siebie. Gdyby ktoś zatem potrzebował unaocznić sobie postać bohaterki, to śmiało może przywołać obraz autorki, który dostępny jest na skrzydełku książkowej okładki. Na okładce jest też informacja, że Chcę, żebyś wiedział, to pierwszy tom książki, co niechybnie zapowiada jej kolejne tomy.
Ja mam w planach z tej serii napisać 6 tomów. 3 mam już skończone, czwarty zaczęty, także myślę, że w 6 się powinnam zamknąć.
A czy będziemy mogli przeczytać jakieś inne twoje projekty?
Tak, teraz aktualnie pracuję nad pewną trylogią, która będzie zupełnie czymś innym. I mam nadzieję, że ona także zostanie pokazana światu za niedługo.
Książka jest zatem dostępna na księgarskim rynku i rozpoczął się cykl wydawniczy drugiego jej tomu. Na koniec wyjaśniamy tylko, bo pewnie niektórzy będą snuć takie domysły, że zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa. Prywatnie Aleksandra Muraszka jest żoną Sylwestra Muraszki, kamerzysty i montażysty w telewizji Bolesławiec.